Siemano wariaty, Piotr Boufał, Madcat Polska, witam Was kolejny raz na moim kanale. No i słuchajcie, jestem po powrocie z Hiszpanii. E, dzisiaj taki krótki materiał wprowadzający, bym powiedział. Filmy z Ebro pojawią się już niebawem. Czekam tutaj tylko na zielony sygnał z firmy. Chodzi o takie tam sprawy związane z nowościami, które widać na, na filmach. Mam nadzieję, że jeszcze w grudniu zobaczycie <clears throat> jakiś materiał z tej wyprawy. Jeśli chodzi o same materiały, to powiem Wam, że będzie chyba około czterech vlogów, także biorąc pod uwagę ilość dni, które tam spędziłem, a było ich w sumie dziesięć albo dziewięć łowiłem, już, już teraz nie pamiętam. W każdym bądź razie e, pogoda nas niestety nie rozpieszczała, wiał straszny wiatr, były straszne deszcze przez kilka dni, także powiem Wam, że tak naprawdę cztery dni to w zasadzie z Pawłem, z którym spędziłem ten wyjazd, spędziliśmy w apartamencie, bo fizycznie się nie dało łowić. No, nie, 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 nie było to po prostu możliwe przy, przy tak silnym wietrze. Podmuchy lekkie były do trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę, a przez dwa czy trzy następne dni wiało nawet do osiemdziesięciu i dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, także powiem Wam, że nie było za fajnie. Słaby wyjazd pod względem pogody. Mieliśmy w zasadzie tylko dwa takie dni fajne, słoneczne, gdzie, gdzie można było w spokoju i w ciszy połowić. W każdym bądź razie udało się coś złowić. Ci, co mnie obserwują na Instagramie i na Facebooku, e, widzieli już część ryb, które udało mi się wspólnie z Pawłem złowić. Także zachęcam do obserwacji mnie na Instagramie. E, Zresztą tam jest ze mną ułatwiony kontakt. Jakby ktoś potrzebował się czegoś dowiedzieć, to czy o coś zapytać, to zapraszam na Instagrama. I z takich informacji chyba tyle. Przynajmniej nic na razie mi się więcej nie, nie przypomina. Ogólnie powiem Wam, że wyjazd fajny, nowe doświadczenie. Zdradzić mogę tylko tyle, że jeśli komuś się wydaje, że Ebro jest takim łowiskiem, że się jedzie, rzuca wędkę i zaraz są sumy, no to się troszeczkę może pomylić. Oczywiście są takie okresy na Ebro, gdzie, gdzie te ryby biorą bardzo dobrze. Są to przede wszystkim okresy letnie i łowienie na pelet, którego ja nie lubię, bo ja nie akceptuję przy połowie tej ryby. Dla mnie to jest pójście na łatwiznę. I my żeśmy z Pawłem łowili aktywnie, szukaliśmy aktywnie ryb. Skupiliśmy się przede wszystkim na pracy z rybą, czyli do tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni podczas łowienia w Polsce i udało się nam dzięki temu złowić kilka fajnych ryb. Nie był, mówię, to uważam wynik jakiś rewelacyjny, można byłoby zrobić ten wynik dużo, dużo lepszy. Kilka fajnych ryb żeśmy stracili, ale ogólnie uważam wyjazd za udany. Teraz w przyszłym roku planuję pojechać troszkę wcześniej. Uważam, że końcówka listopada dla mnie mija się to z celem ogólnie. Ja jadąc na taki wyjazd uważam, że fajnie byłoby posiedzieć w słoneczku, w ciepełku, biorąc pod uwagę to, że prowadzę w Polsce szkolenia, również w październiku. Jest to w Polsce raczej chłodny okres, rzadko się zdarza, że było, było bardzo ciepło. Człowiek się wyziębi gdzieś tam na tych wyprawach, a jadąc właśnie gdzieś za granicę uważam, że to powinien być chill i powinniśmy do tego podchodzić bardziej wakacyjnie, a nie walczyć z pogodą, z mrozem, bo wierzcie mi, że temperatura na pewno dochodziła w nocy do, do, do minusowych albo do zera, a jak wiał ten wiatr, to naprawdę nie było nic fajnego. Siedzieliśmy w bardzo grubych kombinezonach. No nic fajnego, naprawdę nic fajnego. Także kolejny wyjazd na Ebro już na pewno w okresie cieplejszym. Ja tymczasem, zobaczcie, podjechałem sobie na port, e, zobaczyć, co się dzieje. Przyjechałem sprawdzić, czy są klenie na porcie, ale niestety wody mało e, i tutaj jest zalodzone, ale widzę, że na ujściu e, portu do Odry jest skrawek wody takiej, gdzie uda mi się czymś połowić, a będę łowił bardzo lekko. I w międzyczasie pogadam z wami, zrobimy taki, chcę zrobić z wami taki dzisiaj odcinek Q and A, dawno takiego nie było. Zadawaliście dużo pytań gdzieś tam w, w filmach. Teraz nie mogę tego wszystkiego odkopać, bo było tego tyle, że nie jestem w stanie tego zrobić przy takiej ilości komentarzy. Także wybrałem tam chyba z osiem czy dziesięć komentarzy losowo z jakichś tam pierwszych, lepszych filmów. Odpowiem na te pytania i jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania do mnie, to już zadawajcie je bezpośrednio w komentarzach pod tym materiałem. Teraz potem będzie mi po prostu łatwiej na te pytania wasze odpowiadać. Także za chwileczkę zabieram się stąd, podjadę, podjadę sobie na ujście i, i spróbuję coś złowić. Zobaczymy. Jestem ciekawy, bo powiem wam, że ja osobiście lubię ten okres taki zimowy i wczesnej wiosny. To jest fajny moment na łowienie ultralightem. W zeszłym roku fajnie połowiliśmy kleni właśnie w portach. Także za chwileczkę tam podlecę, ale jeszcze przed tym odpowiem wam na jakieś tam pytania. No i teraz jeszcze kwestia tego, czy ja stąd w ogóle wyjadę, bo wjechać było fajnie. Zaraz pod... będę miał wjazd pod górkę, a wszystko jest w śniegu. Ale mam nadzieję, że moja super szybka Vitara z napędem na cztery koła da radę sobie. Ale powiem wam, że fajnie, klimat jest mega. Jak tak nie jest mroźnie, tylko właśnie tak pruszy śnieżek i wszystko jest takie białe, to powiem wam, że ja bardzo lubię wtedy siedzieć nad wodą. Ogólnie zimy nie lubię, ale jak tak wygląda zima, to, to naprawdę bardzo fajnie. Także zaraz zobaczymy, czy się uda po tą górę wjechać, ale myślę, że bez problemu.
Próbowałem tam jeszcze nagrać coś dla Was, ale zasięgu nie było. Nie mogę ściągnąć pytań, bo sobie zapisałem to w plikach na mailu. O, o jest. Teraz zobaczymy. E, bez problemu. No, ale nie doceniałem Witary. Swoją drogą niedługo Witara będzie na sprzedaż, także jakby ktoś był zainteresowany, to, to piszcie do mnie. O, dobra, lecę tam na ujście tego portu i tam postaram się Wam odpowiedzieć na, na te pytania i coś połowić. Może się tam uda strzelić jakiegoś klenika, zobaczymy. No i dobra, dojechałem sobie na ujście portu do Odry, ale widzę, że wody naprawdę mało. Nie wiem, czy się uda coś tu złowić. Zaraz zobaczymy. E, tak szybko odpowiadając, pierwsze pytanie. Andrzej Korczyński. Kor-, Korczyński, tak, Andrzej Korczyński. Cześć Piotrek, mam dwa pytania. Pierwsze. Czy nie lepiej holować ryby w wodzie do brzegu, gdy odległość jest znaczna? Mm, nie zrozumiałem pytania. Czy nie lepiej holować ryby w wodzie do brzegu, gdy odległość jest znaczna? W sensie, nie bardzo rozumiem to pytanie. W sensie, czy lepiej holować ryby w wodzie do brzegu? To pytanie w ogóle pojawiło się pod filmem, z ostatnim materiałem, gdzie złowiłem tą dwójkę z Łukaszem Połetkiem na zbiorniku zaporowym. I ja z tego pytania tak jakby wnioskuję, że kolega Andrzej pyta się o to, czy, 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 czy po zacięciu ryby miałbym spłynąć do brzegu i holować tą rybę krótkim kijem z brzegu. Nie, nie, nie bardzo zrozumiałem to pytanie, musisz sprecyzować, bo nie zrozumiałem tego pytania totalnie. <laughs> Nie wiem, dziwne to pytanie, także wybacz Andrzej, nie zrozumiałem tego pytania. I drugie zadał pytanie Andrzej, czy jest aż tak dużo osób, które mają ścisk dupy, bo używa się echosondy? Jak dla mnie wszystko, co pokazujesz, jest super przekazem w, w łowieniu gigantycznych ryb. Słuchajcie, no nie, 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 myślę, że nie chcę wracać już do tego tematu. Nagrałem o tym osobny materiał związany z łowieniem przy pomocy echosondy. Temat dla mnie się wyczerpał. Nie wiem, co ludzie widzą, jaki problem widzą ludzie przy łowieniu echosondą. Czy to jest brak kasy z ich strony, czy brak, nie wiem, czy to jest jakaś zazdrość, czy po prostu jakaś brak świadomości. Ciężko im powiedzieć, bo powiem wam, takiego hejtu, jeśli chodzi o używanie echa, to nie widziałem chyba nigdzie i nigdy.
Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, tak jak już powtarzałem. Używamy smartfonów, komputerów i Bóg wie czego jeszcze i używanie echosondy nie jest niczym nadzwyczajnym. Tak jak powiedziałem, echosonda ryb za nas nie łowi, co również już wielokrotnie udowodniłem. Co z tego, że widzimy te ryby, czasami widać ich bardzo dużo, gdzieś jak je namierzymy, ale jeżeli ta ryba nie chce wziąć, bądź nie potrafimy ich sprowokować, to, to, to ta echosonda nam się... To jest, to jest tylko ekran, tak jakbyśmy oglądali telewizję i nic więcej z tym nie możemy zrobić. Pomijam już fakt, że to urządzenie służy nam tylko do pomocy. Cały, cała, cała ta otoczka wędkarska, będąc na wodzie, namierzania potencjalnych miejsc, ustawiania zestawów, podawania przynęty i tak dalej, to jest wszystko w kwestii w rękach samego wędkarza. To nie jest tak, że my znajdziemy ryby na echosondzie, one już biorą. Ja już mówiłem kiedyś na jednym właśnie z, z filmów, że jeżeli ktoś tak uważa, jeżeli ktoś uważa, że łowienie z echosondą jest tak proste i tak banalne, to mówię, chętnie zapraszam na łódkę w przyszłym sezonie. Znajdziemy sobie termin. Ja opłacę tej osobie całe łowienie, dam sprzęt, paliwo do łodzi, co tam tylko sobie ta osoba będzie chciała. Usiądę z tą osobą, osobą na łódce, będę się przypatrywał bacznie i nagram o tym materiał po prostu. Dla, dla, z taką osobą, która uważa, że to wszystko jest takie proste i, i łatwe, jak się, jak się, jak się wydaje na echosondzie. Mówię, to są z reguły ludzie, którzy w ogóle w życiu nie mieli z tym do czynienia, nie wiedzą co i jak. Podejrzewam, że nawet prawdopodobnie nie potrafiliby odpowiednio tej echosondy ustawić. Także e, to tyle, e, jeśli chodzi o to pytanie. Przy każdym materiale, gdzie będzie używana echosonda, zawsze wrzucam taką informację. E, a kto nie widział, to za chwilę jeszcze ją tutaj puszczę.
Uwaga! Podczas kręcenia materiału wykorzystano technologię zwaną echosondą. Zanim obejrzysz ten materiał, skonsultuj się z psychologiem oraz proktologiem. Nie odpowiadamy za problemy z zaparciami, niekontrolowaną biegunką oraz stanami zaburzeń osobowości. Oglądasz to na własną odpowiedzialność.
Konstruowałem sobie zestaw. Widzicie jakiego robala e, na ultralajcie. Zresztą pokażę Wam. Jest to nowy kijek z Savage'a S G S dwa do, od zera do pięciu gram wyrzutu. Lightowy zestawik. Zobaczymy, czy coś się dzieje w porcie, aczkolwiek nie widać nawet jakichś takich spławów tej ryby tutaj w porcie, tak jak zawsze co roku było widać. Mało wody, trzeba jechać na inne porty. Eee, mówię, przyjechałem tu bardziej, żeby z wami pogadać i zrobić materiał, a przy okazji sobie porzucać ewentualnie. Ale mówię, nie widzę. W ogóle nie widać białorybu. Nie wiem, czy, czy ryba nie stoi i nie zimuje na opasce z drugiej strony, czyli za portem, tam w tamtą stronę, w stronę mostu.
Bo z tego co wiem też się tak zdarzało. E, ale za chwilę zejdę tutaj, spróbuję i odpowiem Wam na kolejne pytanie. No i dobra, Łukasz Myk. Fajny film. Moje pytanie odnośnie połowów z powierzchni wody. Jak odróżnić atak suma od bobra, bolenia i innej maści ryb? Oraz dodam, że chciałem złowić suma na spinning w nocy, co jak już wiem nie jest proste. Próbuję już dwa lata bez efektu. E, fajne pytanie w sumie, jeśli chodzi o ataki sumów. No powiem Ci, że ciężko mi jest y, powiedzieć Ci, jak taki atak wygląda, bo musi, no to trzeba po prostu usłyszeć. Mm, hupsz, tak, hupsz. E, słuchaj, ta, atak suma, mm, wiesz co, y, co, różne są ataki, że tak powiem, bo czasami sum się spławia i to jest taki odgłos, e, którego w zasadzie, w zasadzie ciężko go odróżnić od, y, od spławu innej ryby, bo on przewala się tylko kapotką delikatnie i końcówką ogona robi takie chlapnięcie delikatne, ale z reguły e, uderzenia bobra na przykład e, są kwintowane takim tępym uderzeniem i słychać, że to jest takie tępe uderzenie twardego przedmiotu, czyli tego jego ogona, a, a sumowe uderzenie jest takie bardziej plaśnięcie, takie chlapnięcie. No ciężko mi będzie wytłumaczyć to, jak, jak dokładnie e, słychać to, ale jesteś w stanie to odróżnić, to są, to nie są takie tępe uderzenia. E, no i kolejny e, jakby dźwięk to jest oczywiście e, zasysanie pyskiem suma ryb. To jest takie podobny dźwięk właśnie do tego puknięcia, kwoknięcia kwokiem, pukadełkiem. Jakby, kto, jakby ktoś zassał do wiadra szybko wody i to jest taki bardzo specyficzny dźwięk właśnie z takim cmoknięciem. To słychać bardzo wyraźnie i bardzo łatwo to rozpoznać. A jeśli chodzi o łowienie spinningiem, powiem Ci, że wybrałeś sobie naprawdę ciężki kawałek chleba, bo łowienie sumów na spinning uważam, że jest to w tej chwili moim zdaniem najbardziej szlachetna metoda, najbardziej ciężka, wymagająca od wędkarza dużo cierpliwości, dużo samozaparcia, wiedzy przede wszystkim, no i szczęścia oczywiście, bo no trzeba się, trzeba się narzucać i ja osobiście sumów na spinning nie łowię. Szanuję ludzi, którzy wędkują i łowią tak sumy. I z mojej strony jedyną rzecz, którą ja bym Ci na twoim miejscu jakby podpowiedział, to jest to, że łatwiej Ci będzie znaleźć i złowić suma metodą spinningową, łowiąc sumy właśnie na przykład za pomocą stacjonarki. Czyli wcześniej namierzasz miejsca żerowisk ryb, gdzie, gdzie najwięcej tych ryb widać, słychać, gdzie masz najwięcej kontaktów i wtedy na tych właśnie miejscach próbujesz łowić sumy z łapy. No moim zdaniem to jest takie najbardziej logiczne, ja bym do tego w ten sposób podszedł, e, bo najszybciej wtedy jakby o kontakt z tym sumem. Także spróbuj w ten sposób. A ja podchodzę, zobaczę, tutaj rzucę parę razy. Nie widać za bardzo tutaj rybek, żeby gdzieś tam chodziły. Nie ma tutaj moim zdaniem zimowiska w tym roku.
Trzeba szukać innych portów, ale rzucę parę razy. Tam się nic nie dzieje. Ciężko tym zestawem delikatnym rzucić. Eee, spróbuję tu jeszcze z pomostu porzucać. I, i tyle. I następnym, następnym razem sobie pojadę po prostu na inny porcik. Gdzieś poszukać tych kleników. Polecam w ogóle wszystkim takie łowienie zimowe kleniorków. Jak ktoś nie miał nigdy z tym styczności, to fajna zabawa naprawdę. Nic, nic się nie dzieje. W porcie cisza totalna. Strasznie wody mało. Nie ma tutaj zimowiska na sto procent. Ryb nie widać. Przeszedłbym, spróbował jeszcze na opasce, ale nie chce mi się dymać, powiem wam szczerze. Przyjechałem tylko tak naprawdę dla was tutaj dzisiaj i nie chce mi się e, tam lecieć. Tutaj jeszcze zobaczę za, e, w klatce takiej. Może tam coś z rybem, ale jeszcze w międzyczasie odpowiem oczywiście na pytanie. T X X X. Hejka, ostatnio kupiłem cały sprzęt na suma. Wydałem sporo kasy, koleś w sklepie przygotował mi wędkę i do plecionki dołożył gotowy zestaw Black Cata z podwodnym spławikiem, który jest dość długi. Skrętlik, skrętlikiem dołożył... Tutaj ucięło, ucięło mi się coś, nie wiem dlaczego. Aha, dołożył mi ciężarek stu gramowy, kazał założyć mały ołów, żeby nie latał. Wszystko fajnie, ale daleko tym nie można rzucić. Bardzo blisko lata. Jakaś rada. Yy, słuchaj, generalnie yy, powiem Ci, że nie wiem, co to za zestaw jest, jak on ten zestaw wygląda, jak jest skonstruowany. Yy, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli łowisz grubą plecionką, nie wiem jaką masz plecionkę, to też tych mm, osiągi rzutowe nie będą zbyt duże. Pamiętaj, że to są duże średnice i ciężko takimi zestawami się rzuca. To jest kolejna sprawa. Yy, nie wiem, jak długi dał Ci przypon, bo może jest zbyt długi. Yy, masz zbyt długi odcinek plecionki z, mm, z przyponem, jakby zawędziskiem, yy, i ciężko Ci jest tym machnąć. Mm, ogólnie e, łowienie z rzutu nie jest niczym, uważam, prostym, bo jest to takie łowienie troszkę po omacku i, i ciężko jest osiągnąć zamierzony efekt. Uważam, że łatwiej byłoby Ci wynosić zestawy ręcznie, czyli ten zestaw, który Ci sprzedał sprzedawca, przerób sobie do łowienia na metodę klasycznego podwodnego spławika ze zrywką i staraj się zestawy wynosić. I na pewno jesteś w stanie to zrobić w zasadzie na każdym łowisku. A taki zestaw, jak taki zestaw wynosić i w jaki sposób to robić, nagrywałem o tym odrębny materiał, także odsyłam do tego materiału. Gdzieś tam w karcie Ci się na górze pokażę odnośnik do, do tego odcinka.
Powiem Wam, w łapy zimno, więc odpowiem sobie od razu jeszcze szybko na jedno pytanie. Od Mateusz Dąbrowski. Elegancko. Napisz tylko, jak zapinać żywca w tej metodzie, w sensie gdzie agrafka, a gdzie kotwica, żeby chlapanie było bardziej efektywne. Pozdro. Czyli tutaj chodzi o oczywiście o film związany z metodą chlapaka, który pokazywałem również. Wrzucam odnośnik do tego filmu. Słuchaj, no generalnie, żeby uzyskać efekt chlapania, ryba musi być podwieszona, tak jak mówiłem na filmie, pod powierzchnią wody i agrafka może być zapięta albo za grzbiet ryby i kotwica wtedy jest w okolicach płetwy odbytowej, czyli ryba wisi w powietrzu, jest ustawiona w taki sposób, żeby grzbiet ryby w zasadzie wystawał lekko ponad lustro wody i wtedy ona sobie fajnie chlapocze. Można to zrobić również w ten sposób, żeby agrafkę zamontować na przykład za ogon ryby, gdzieś w okolicach tam ogonka i kotwica wtedy jest gdzieś w okolicach pyska, grzbietu czy w okolicach brzucha. Z tym, że musisz wziąć pod uwagę, że wtedy ryba się bardziej męczy, bo jest skierowana głową w dół, tak? Chlapie sobie tym ogonem, ale bardzo szybko się wtedy te, te rybki męczą. Także ja raczej bym tego nie polecał. Druga opcja to jest chlapanie, a raczej bym powiedział, o, ale bolo się wywalił po drugiej stronie. Druga opcja, druga, wybacz, wybaczcie, bo się zapatrzyłem na ten atak, fajny atak. Wydaje mi się, że bolo, no bo nie wiem, co innego mogłoby się tak pierdyknąć tam w klatce. Druga opcja, słuchajcie, to jest yy, zamontowanie żywca w taki sposób, żeby chlapał, smużył, to takie, żeby miał troszeczkę więcej swobody, o może tak, ja często takie zestawy robię, czyli klasycznie montuję po prostu żywca agrafką za pyszczek, kotwica idzie oczywiście w okolice płetwy odbytowej i wtedy ustawiam żywca w taki sposób, żeby był dosłownie pięć do dziesięciu centymetrów maksymalnie pod lustrem wody. Wtedy ta ryba ma większą swobodę ruchu, nie chlapie już może tak donośnie, głośno, ale co jakiś czas gdzieś tam ogonem, grzbietem po powierzchni machnie. Jest też troszeczkę głębiej zanurzona pod taflą wody i może nie uzyskujemy wtedy tego efektu chlapania, ale taki efekt smużący, chlapiący co jakiś czas też jest bardzo fajnie, fajne i, i potrafi naprawdę prowokować sumy do brania. Wyszedłem z auta, przejdę się jeszcze, zobaczę tu po klatkach, co się dzieje. Jest tak fajnie, ładnie, że, że sobie wykorzystam chociaż na jakiś taki spacerek. Nie ma totalnie ciśnienia na ryby. Zresztą dopiero wróciłem z wyjazdu. Może sobie w weekend skoczę typowo za klenikiem. No właśnie, dajcie znać, czy byście chcieli też takie materiały związane z łowieniem zimowych kleni. <coughs> Wiem, że się pojawiało sporo komentarzy Z tym, że ten kanał jest sumowy, a wrzucałem ostatnio jakiś tam film, a to raz z sandaczem, a to jakiś tam raz jeden materiał z boleniami. No jest to okres taki, widzicie, przejściowy, zimowy. Zaraz będzie wiosna. Postaram się oczywiście nagrywać dla Was jakieś materiały instruktażowe odnośnie wiązania zestawów czy samych metod, jeśli się to uda. Ale na rybkach czasami będę i, i mógłbym dla Was takie materiały robić, także dajcie znać w komentarzu, napiszcie, czy, czy chcielibyście taki, e, takie filmy oglądać. No powiem Wam, że, że mega. Chyba się jeszcze w tym roku wybiorę raz na, na jakieś takie zimowe sumowanie. Postaram się coś popłynąć, poszukać, może gdzieś się znajdzie jakieś zgrupowanie tych ryb. Można łowić jeszcze e, sumy do końca roku. Także dla tych, którzy mm, też gdzieś widziałem właśnie komentarz jakiegoś gościa, że, że łamie przepisy, bo sumy można łowić do, do listopada. Jest, jest to generalnie stary przepis, e, także sumy można łowić do końca roku i tak się zastanawiam właśnie, czy nie, czy się któregoś razu nie wybrać jeszcze może przed świętami, bo powiem Wam, że pogoda jest naprawdę mega, no. Zwróćcie uwagę, jak jest naprawdę Meksyk. Cieplutko, yy, jak słoneczko świeci, naprawdę jest przyjemnie. Jak zawieje trochę wiatr, faktycznie po dłoniach czuć, ale generalnie jest naprawdę bardzo sympatycznie. I tak się zastanawiam, czy się nie wybiorę jeszcze na łódkę i nie poświęcę jednego dnia sobie popływać, poszukać, może gdzieś się uda znaleźć. Pływanie po wodzie pozostanie niż, niż kontakt z rybami, ale trzeba łamać schematy, tak jak wcześniej powiedziałem, próbować, bo kto siedzi w domu, ten po prostu nie łowi. Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem. Ostatnie pytanie, które sobie wybrałem, dosyć ciekawe i długie i dosyć zabawne, bym powiedział. Kończę, bo to nie chcę, żeby te filmy Q and A były jakieś zbyt długie. Nie chcę się też rozwodzić na tych filmach. Od Krzysztof Jaskółka. Jakiś, jakimś cudem w, niewyjako-, w niewyjaśnionych okolicznościach przeglądałem odmęty internetu i trafiłem na kanał, a raczej błazenadę o nazwie, nie będę mówił nazwy, nie będę promował. Obejrz-, obejrzałem dwa filmy siedząc na kibelku i muszę stwierdzić, że amator wędkarski po pierwsze ewidentnie się tobą wzoruje, a nawet kopiuje. W obu filmach nawet używał twoich podkładów z twoich filmów. Czy nie uwia-, nie uważasz, że nowi twórcy z YouTube'a nie mają na siebie sposobu? Napisałem mu nawet jakiś komentarz, ale widzę, że usunął, choć, nie był, choć go nie hejtowałem, tylko napisałem swoje przemyślenia. Widocznie prawda kole w oczy, co o tym sądzisz? Pojawia się coraz więcej kanałów o tematyce sumowej i w większości widać, że wyrośli na twoich filmach. To trochę żałosne. E, słuchaj, czy, pytanie fajne. E, powiem ci tak, czy jest żałosne? Nie uważam, że jest żałosne, bo jeżeli ktoś ogląda moje filmy i się na nich wzoruje, powiedziałbym, Pochlebne, bo widocznie jestem osobą, na której się po prostu ludzie i wędkarze wzorują. Mnie to cieszy generalnie, bo po to jest też ten kanał, żeby ludzie mogli świadomie łowić ryby, bądź próbowali złowić swoje pierwsze sumy, i otrzymuję od Was masę wiadomości na mailach, czy wiadomościach prywatnych gdzieś na Instagramie, na Facebooku, że udaje Wam się łowić dzięki moim filmom swoje pierwsze ryby. Naprawdę dla mnie mega. Fajnie by było, żeby każdy z Was, który się wzoruje tymi filmami, wypuszczał te ryby. Szanujmy to, co jest w tej wodzie, bo ten sezon i poprzedni sezon pokazał, że wcale łatwo o złowienie sumów nie jest. Weźcie to pod uwagę. To dla mnie taka e, wisienka na torcie będzie, że właśnie pokażecie to, że, że ryby wypuszczacie. Ale wracając do samego pytania, wiem, o jakim kanale mówisz, bo dostawałem też wiadomości od innych tam osób na Messengerze z reguły, czy gdzieś na Instagramie, czy widziałem ten film i taki film, że, że ktoś wykorzystuje też z tego kanału, ta, znaczy ta osoba wykorzystuje podkłady muzyczne, znaczy generalnie tak. Podkłady te, które ja wykorzystuję, są dostępne za darmo, bo są z tego YouTube Studio Music, czy tam z czegoś, nie wiem jak się to dokładnie nazywa. Także są dostępne dla każdego youtubera. Ja do tego generalnie nic nie mam. Niech se każdy tam używa czego chce. Nic mi do tego. A czy ludzie nie mają sposobu na siebie? Ciężko im powiedzieć. No, to zależy wszystko od tego, jaki content dana osoba robi, bo faktycznie troszkę tych kanałów sumowych się więcej pojawiło. Zaczynają kręcić coraz to nowsi youtuberzy, wędkarze. Fajnie, że to wędkarstwo sumowe się tak rozwija, że, że ci ludzie pokazują, że można łowić te ryby, że wypuszczają ryby, bo to jest dla mnie jakby najistotniejsze. Osobiście dla mnie nie mam nic do tego. Czasami mnie to śmieszy faktycznie, bo, bo faktycznie widać, że ktoś się nie tyle co wzoruje, ale stara się nawet <coughs> upodobnić do, do, do powiedzmy do, do mojego kontentu, który robię. No, osobiście nic do tego nie mam, niech sobie tam każdy robi co chce, co uważa i tyle tak naprawdę. Nie, nie będę się tam wypowiadał na temat tego kanału czy innych kanałów wędkarskich. Każdy sobie rzepkę skrobie, a jeżeli się wzorują, dla mnie bajka, widocznie jestem dla nich po prostu wzorem do naśladowania, także i mogą spełniać dzięki mnie swoje marzenia. O, tak to nazwijmy. Może zabrzmi to trochę zuchwale, ale no tak jest, no tak to po prostu moim zdaniem wygląda. Także słuchajcie, kończę, wracam do auta. Postaram się jak najszybciej dla Was wrzucić filmy z Ebro. Myślę, że jeden w tygodniu e, będę wrzucał, jak już dostanę akceptację z Matkata, że mogę takie filmy dodawać.
na których widać nowości, a powiem Wam, że nowości troszkę jest. Myślę, że wędkarze, którzy cenią sobie markę Mad Cat, będą naprawdę zajarani. Ja mam już kilka swoich modeli, które wybrałem i są dla mnie naprawdę bajeczka, szczególnie na nasze polskie wody, gdzie radość trzeba czerpać nie tylko z rekordowych ryb, które można łowić na zagranicznych łowiskach, ale przede wszystkim takich rozmiarów sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, czyli nie jakichś wielkich gigantów, ale rybek, które już dadzą radość z holu. Trochę się zziajałem. Tymczasem kończę. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, dawajcie łapy w górę, zostawiajcie oczywiście komentarze, jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, a my widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo, także trzymajcie się, nara!